Robimy vloga z Nikolą. To ona czyści
Ej, zatrzymaj na chwilę.
Czyści ten ogon. Mam grzywę i tu mamy nowe rzeczy. Możesz kopyta.
To już.
I no. Ja czyszczę dwa tylnie i jeszcze tą grzywę przednią. No.
Babo.
Tu mamy... To jest moja nowa. Sobie ją kupiłam. I kopytka.
No i to jest jej nowa.
A to jest stara pani.
Jeszcze zawsze po czyszczeniu kopyt jej robię tak. Nie, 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 nie.
Ja jej czyszczę grzywę.
Jak chcesz, to możesz jedno tylnie.
Okej.
Bo to tutaj.
Patrzcie. Okej. Dobra.
Jeszcze z drugiej strony.
No ja zrobiłam już z drugiej strony.
A.
Grzywę?
No.
Dobra, i kopyta. To.
No, kopyta. No, teraz możesz to. Jeszcze masz przednie tam.
A dobra.
I to.
To najgorsze.
Dobra. Jeszcze nagram trochę. O, no fajnie ci nawet dała to kopyto.
Joker.
To cię widać trochę. To znaczy, no widać cię. Co Monar? Monar, nie przeszkadzaj. <laughs> No wiem. <laughs> Dobra, możesz iść teraz przednie czyścić. A ma ładne kopytko.
To idę.
Dobra. To ja tak nagram z tej perspektywy.
Daj to.
Podaj, podaj.
Sabrina.
Też tak czasami sobie przeważam.
Boże, serio, ciągle. No po co wam to?
Dobra, przestań. <gasps> Ale wpadła do gówna.
Co w ogóle?
Dobra, co ty robisz? Będziemy mieli takie same kantary. O.
No, co? Ja idę po szczotkę. To ja sobie ten kantar biorę do domu, a Jula ten. Siadamy.
Ej.
Sabrynka taka piękna. A jak do tych nowych rzeczy, to jeszcze mam nowy bacik. Monar.
Jemika koloru.
To jest smaczki dla Sabriny. O nie, nie nagrało się. Mamy ten kantar.
Ej, jak to?
Co?
Pokaż się. Pokaż się. Pokaż się. Teraz będziemy odpinać. O. No, idzie.
No mnie normalnie tym ciągle.
Ała!
Ciągle.
I ja biorę to i to schowam. Chodź, Nikola, Nikola. I sobie tu to. Odpakuję to teraz. Jeszcze rzeczy biorę. I teraz jest włosy. Ale co zrobić?
No ten. Ale fajne. Też mam nawet fajne.
Mam dwie kreski.
Ja pięć.
To już będzie koniec tego vloga. Bye.